No myślę, że przeprowadziliśmy połowę zaplanowanych spotkań. Te spotkania mają charakter informacyjny, ponieważ pan burmistrz przedstawił no, praktycznie już ostateczną, ostateczną wersję studium, ale ta wersja zawiera wiele błędów, tam gdzie powinny być tereny przemysłowe, mamy usługowe, mieszkalnictwo jest na terenach przemysłowych i wiele różnych błędów, chociażby takich wizualnych, ale oprócz tego no, zwracaliśmy panu burmistrzowi uwagę na to. Pan burmistrz jakby nie odpowiedział, nie naprawił tych błędów, więc postanowiliśmy informować mieszkańców o studium, bo mamy, uważam, jako radni taki nawet obowiązek z racji naszego mandatu, aby informować o rzeczach ważnych dla gminy, a te sprawa studium jest dla mieszkańców i dla gminy bardzo ważnym. I okazuje się, że na tych spotkaniach mieszkańcy bardzo są zadowoleni, że dowiadują się, co to jest studium, ci, którzy są zainteresowani, ale też otrzymujemy takie informacje, że chcieliby wiele zmienić, a podstawowym jakby taką też informacją, która no nie myślałem, że się pojawi, ale się pojawiła, to był no pewien nawet zarzut do pana burmistrza, że po pierwsze te spotkania robią radni, a nie burmistrz i że nie robi, że burmistrz powinien ich zdaniem te spotkania robić dużo wcześniej, czyli na etapie, kiedy zastanawiał się, jaki for, jaką formę miało mieć studium, jakie powinno, jakie mogłyby mieć przeznaczenie dane tereny i żeby wtedy skonsultował z mieszkańcami, zapytał w radach sołeckich, jak oni to widzą, a nie w tej chwili okazuje się, że dostaną gotowca, co do którego mogą wnosić zastrzeżenia. No i z tego powodu też mieszkańcy są niezadowoleni, mimo że prawo nie przewiduje takiej konsultacji, ale w moim przekonaniu jest to no, normalna reakcja. Tak powinien wtedy zareago- zareagować burmistrz, nie zrobił tego. No teraz ma dla nas pewne pretensje, że informujemy mieszkańców o studium, ale to jest po prostu nasz obowiązek, który leży w interesie naszych mieszkańców.